Dzień dobry w ten piękny poranek.
Dzień dobry. <laughs> Dzień dobry. Idziemy coś zjeść.
Idziemy coś zjeść, tak.
Późno dość, ale
E, pospało nam się dzisiaj troszeczkę e, i Natalia e, zabiera mnie na śniadanie. Pierwszą wycieczkę robimy tutaj. E, no, po powrocie, po spotkaniu z kolegami, żo- e, aha, knuliśmy z kolegami, tak, no to e, coś mi żołądkowo się porobiło.
po knuciu. Po knuciu z kolegami.
I chyba
Chyba te sushi było yy, ten, nie, nie, nie tego. Mi się zdaje, że te sushi było nie bardzo.
zawsze się kiedyś zwalało na sałatkę. A tutaj,
Teraz sushi?
a tutaj
Nie, myślę, że ten łosoś, coś, coś, coś z tym łososiem było nie tak.
coś było nie tak, no w każdym bądź razie e, idę na jakieś delikatnie śniadanko. A Natalia jakie ma plany dzisiaj?
E, ja dzisiaj się spotykam z Kasią od Przemka. Bo mamy misję, mamy misję.
Aha.
Musimy iść na małe zakupy. Wczoraj nie mogły dziewczyny, ale dzisiaj muszę pomóc koleżance, bo, bo nie wie, gdzie po prostu dostać parę rzeczy.
Again, again. No dobra.
Potrzebnych bardzo.
No czyli jakiś plan na, na dzień jest.
A później uciekam do Kasi księżniczkowej.
Aha, no to tego to planu drugiego też.
Mnie dzisiaj nie ma, kochany, jesz na mieście sam.
Dobrze. No trudno. Także ja na razie za kolegami nie tęsknię.
Ale do śmiecha pojedziesz.
E, do śmiecha pojadę. E, pojadę do śmiecha. Aha, chcę jeszcze jechać, e, zobaczyć puszki dla śmiecha, bo tak jak mówiliśmy, chcę e, tą suchą karmę mieszać z tą, z tą puszko, puszkową.
Bo z bulionem albo z mięskiem.
No zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Także dzisiaj będzie misja śmiechu. E, no, zapewne z Marcinem się spotkam, bo już się odzywał. Zobaczymy, bo musimy posiedzieć i porozmawiać.
Knuję, knuję.
Będziemy knuć. No dobra.
No.
Zostańcie z nami.
<laughs> Do później, hej.
No i ruszam e, spotkać się z Marcinem, bo właśnie z nim teraz rozmawiam. Przekazał mi wiadomości, no nie za ciekawe. Jadę zobaczyć, co tam się porobiło. Raczej nie sądzę, żeby mi żartował o takich rzeczach, bo to, no to nic z żartem by nie miało wspólnego. Także szybko jadę e, spotkać się i zobaczymy, jak to tam wygląda sytuacja u niego. No powiem wam, dzień się zapowiadał na spokojny, a tutaj taka sytuacja. Zaraz wszystko będziemy wiedzieć.
No i już wszystko wiadomo. Marcin z tyłu. Cały pobijany, ale wszystko jest w porządku. Bez żadnych, no, no pobijany po prostu. On tam u siebie na kanale wszystko wytłumaczy, o co chodzi. Także my idziemy sobie teraz spacerkiem. A tutaj patrzcie, co tutaj nam wyrosło. Cała konstrukcja. I nie wiem teraz ani tutaj jeździć po tym mieście. Także idziemy zobaczyć. No nie, nie ma, nie ma szans. Trzy takie rozłożyli imprezy. Tutaj jest Kambodża, z drugiej strony gdzieś tam Hanuman. I jeszcze trzecie, nie pamiętam co. Co to trzecie było? Hanuman i Kambodża i co to jeszcze trzecie?
Yy, Watanos.
Watanak. Aha, no właśnie. I proszę, spójrzcie tu. No po prostu wszystko. Walnęli taką konstrukcję, ale najlepsze, że oni ją postawili, zespawali, a w ogóle nie przymocowane to jest do, do ulicy. Idziemy tędy, tak. W stronę naprzeciwpołożną.
A, dzień dobry, dzień dobry. Jesteśmy dzisiaj w Sakurze z Kasią. Patrzymy sobie torby jakieś, coś tam na laptopa. O, takie fajne. Nawet nówki można złapać za, za grosze, bo tam ile to kosztuje? Taka torebeczka osiem dolarów, więc jest ok. Tutaj praktycznie to są nowe spodnie. Widać, że to jest nowe, nie, nie, nie ubrudzone. Ja sobie wzięłam lajkry na siłownię. No i jedną taką ala koszulę, znaczy koszulę, taką koszulkę, ale długą. Lubię takie długie rzeczy pod ten, pod spód jakieś portki i, i, i sunąć na miasto. Nie no, nie wiem, ale nas miesiąc, miesiąc nas tutaj nie było i widzę, że jakiś nowy asortyment w ogóle przyjechał, bo całkowicie in, inne, in, no muszę, aha, bo zapomniałam, miesiąc temu była mega wielka wyprzedaż. No i, no i widać, że ten towar nowy przyszedł tutaj. Jakieś takie, o, koszulki do domu, na, na posprzątanie, na coś, to, to zawsze się coś przyda. Szkoda swoich nowych ciuchów brać do sprzątania, czy tam, nie wiem, do spania, cokolwiek. Więc sobie szukamy zawsze takich fajnych, fajnych okazji. <laughs> Więc nic, zobaczymy, lecę dalej. Kasia coś tam skubnęła do ręki, więc idę, <laughs> idę zobaczyć. Zostańcie z nami, bo nie wiem, gdzie my skończymy dzisiejszy dzień. Buźka, hej. Wykorzystam jeszcze sytuację, póki jeszcze gadają i nie ma muzyki. E, jesteśmy w Zando z Kasią, szukamy rzeczy.
Takich dość, raczej bardziej eleganckich, bo, bo akurat są potrzebne i tym bardziej, że się zbliża nowy rok i trzeba się trochę wy, wypindrować. Ja coś tam kupiłam, jakąś sukienkę, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. O, są fajne spódnice, patrzcie. I jest promocja, ale piętnaście procent to trochę za mało. Ale spoko. Może się skuszę. Ha, może się skuszę. Tak trochę elegancko, trochę sportowo. <laughs> Byłyśmy, byłyśmy w, w brandzie, brandzie nic nie ma. Połaziłyśmy po tym sklepie, to po prostu ceny z kosmosu, ale, ale nic nie mają do zaoferowania dla Europejczyków. No, tak jak powtarzałam, my mamy inne gabaryty i nie wiem, co bym, chyba musiała przez tydzień nie jeść nic i tylko siłownia i wtedy może, może bym się to wcisnęła jedną nogą. <laughs> Maciej do mnie dzwonił, że tam jakiś problem jest u Marcina, że coś tam się stało, więc Maciej na razie znowu rozłąka. Dzisiaj znowu rozłąka, więc staram się coś, coś nagrać ze swojej perspektywy, ale mam nadzieję, że wam się to spodoba. <laughs> No tak przyjechaliśmy i lekko jesteśmy zajęci. A później jadę do Kasi Księżniczkowej. Mam ochotę się z nią spotkać na kawce, pogadać sobie i z dziewczynkami się pobawić, bo oferowały mi składanie Lego, Lego, więc będziemy Lego składać. Trzymajcie się, hej. Dobra, wykorzystałem znowu moment, że znowu gadają przez mikrofony.
No.
Bez kitu, ja nie mogę nic tutaj nagrać. I wchodzimy do, do Katoni.
A ja nie wiem, co z tym telefonem. Dzwonił cztery razy Przemek i nie słyszałam w ogóle.
To tak a propos iPhone'ów, nie? No.
No.
Wchodzimy do Katoni. Są fajne promocje na ciuchy. Kasia, petarda, nie? Ja bym we wszystkim tutaj chodziła. No, to zależy, co komu się podoba, ale naprawdę kiecki są bombowe i robią yy, przeceny dwadzieścia procent, trzydzieści procent, pięćdziesiąt procent. Naprawdę można się fajnie ubrać. Nie no, petarda. Nie no, bomba. To, yy, to jak ktoś będzie w siemreap i lubi len, bawełnę, yy, no po prostu inne yy, fasony niż te rynkowe, proszę bardzo, to zapraszam do Gatoni. Fajne mają przeceny, więc yy, <clears throat> to zapraszam. O, nie no, patrz, Kasia, piękne. Naprawdę mają piękne rzeczy. Ta bluzeczka akurat kosztuje dwadzieścia trzy dolka minus trzydzieści procent. Szybka matematyka. Nie jest, nie jest aż mocno drogo. Tutaj mają na, na Christmas. Ogłaszają, że do siedemdziesięciu procent przecena, więc szukam siedemdziesiąt procent przeceny. Co tutaj <laughs> można by było takiego kupić? Kiecki. Kiecki, spódnice, fajne koszuleczki. Więc jak coś, to, to warto tutaj wpaść.
Dobra, jesteśmy z księżniczkami na lodach. A czyli byłyśmy oczywiście, bo już zjadłyśmy. E, nie będziemy nakręcać, bo to nasze lody. <laughs> E, no i jesteśmy w tej lodziarni, którą uwielbiamy, bo ta druga lodziarnia gorsze, ale co się z nimi dzieje?
Gorsze są lody. Chemiczne.
Chemiczne. Mój był taki słodki, że dwie butelki wody musiałam wypić, więc e.
Tak. Dzieciom, dzieciom nie smakowały.
Niedobre.
Nie.
Niedobre, dzieciom nie smakowały, ale mamy tutaj amatorów, e, amatorów drugiej lodziarni i mówią, że są dobre, więc spoko.
Bo jest promocja. Ale jak się skończy promocja, ciekawe, czy będzie tak samo smakowało, rozumiesz?
A, aha, to smak... Po, poczekamy za dwa tygodnie, jak promocji nie będzie.
Tak.
Dobra, to ja się żegnam z dziewczynami i lecę do Marcina, do połamańca. No i oczywiście tam Maciej z nim rządzi, więc idę ich tam, wiesz, lekko zrugać. <laughs> Na razie, trzymajcie się.
Dobra.
Zgadnijcie, gdzie ja jestem. Say hello. Hello. Dojechałam, dojechałam. E, zamówiłam papaja salad, tylko nie, nie za bardzo ostre, bo ona wie, że ja tego nie zjem. Więc y, dzisiaj będę się raczyć papaja salad. O, mm. Młoda ma tutaj klientów co chwilę. Super. Ja, ja już się nie mogę doczekać, ale młoda dobrze zorganizowana. Bardzo dobrze. Bardzo się cieszę, że sobie radzi. Tu towaru pełno, więc yy, no nie, no, no fajnie, ja się bardzo cieszę. Dalej czekam. Jesteś, jestem u, u naszej ulubienicy, kochanej. Ja tam mówiłam jej, powtarzałam cały czas, że pamiętaj, jak będziesz potrzebowała pomocy, masz dzwonić. Ona je, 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 je. Mówię, nie może tak mówić je, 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 tylko tak, zadzwoń, jak potrzebujesz pomocy. Dobrze, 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 siostro, będę dzwonić. Nie? To, to dobrze. <laughs> Ja się bardzo cieszę. E, jestem tutaj przy tym B B U, e, uniwersytet i tutaj zauważyłam w ogóle, że mają jakieś promocje w ogóle na kierunki. trzydzieści, dwadzieścia i dziesięć procent. E, ale bym musiała się zapytać w ogóle, co tam jest napisane, bo oczywiście jak khmerskiego nie znam. <laughs> A nie będę teraz z translatorem latała i nie będę tłumaczyła, ale młoda wie, młoda wszystko wie. Więc y, czekam sobie, chłopaki czekają na mnie. Mają coś tam do jedzonka, więc im dorzucę jeszcze papaja salad. I posiedzimy sobie chwilkę u Marcina. Ech, dalsze relacje będę, będę nagrywała później, jak już zajadę.
No i okej. Byliśmy z Marcinem coś zjeść. Uwaga, nie w Khmer Taste. Teraz lecę z powrotem po tuk-tuk, po mój motor raczej, odebrać. No.
E, proszę, kolega tu siedzi, no także idę się przywitać. No i proszę, taka sytuacja, kolegę z Warszawy. Spotkałem, krzyczy tutaj, mówi hello, hello, Maciej, Maciej. No dobra, e, to ja lecę szybko do Marcina. Oddać mu reklamówkę. Jest reklamówka jeszcze? Jest, dobra. No i okej. U Marcina już wszystko w porządku. Tam się tylko jeszcze porozlicza. Czekajcie, ja zdejmę ten nocnik. O. Tak jak mówiłem, masę białych się pojawiło i ogólnie dużo jest turystów. Czy z Phnom Penh, no piękny manewr. Czy z Phnom Penh poprzyjeżdżało, bo widać na, po, po blachach, na samochodach. Także będzie się dziać. Będzie. No i, i tak wam powiem. Przyjechałem tutaj, bo miałem kupić karmę, ale znowu coś poprzestawiali. No i co teraz? A nie, tutaj coś jest, czekajcie. No jest, no ale sucho mnie, no nie, to za małe jest. Za taką małe dwa dolce? No nic, ale ja wolę większą od razu kupić. Chyba wszystko wykupione. No dobra, to jadę do następnego sklepu, zobaczyć jak tam wyglądają sprawy. A teraz w ogóle to się nie, nie składa, żeby jeździć po mieście, bo są normalnie takie korki, wszystko pozamykane. W sensie ulice. Masakra. Dobra. No trudno, muszę szukać karmy. Nie lubię tego zoologicznego tutaj. Zobaczcie, te psiaki tutaj zamknięte. Nie lubię tego. O, pieski pozamykane w tych klatkach, ale muszę znaleźć karmę. Sama sucha. Czyli kaszana. I tu wszystko małe i sucha. No, w duszę. Dobra, jadę stąd. No zaraz nerwica tu bierze. Trudno, chyba Anchor Market będzie wyjście, bo wszystko jakby jest no, bez puszek. Trudno. No i dobra. Puszkę kupiłem. Eee, ogólnie, że nie ma, no to chociaż jest tutaj jakaś puszka, ale ceny eee, strasznie drogie są tutaj dla zwierząt rzeczy, ale trudno. Śmiechu będzie przynajmniej zadowolony. No, zobaczymy w ogóle, czemu będzie to smakować, jak to będzie konsystencja, bo ja chcę to pomieszać z tą suchą. Nie wiem, czy to najlepszy pomysł, czy nie. Wszystko wyjdzie w trakcie, jak to wygląda.
Śmiechu. No tu postawili krowę. Jesteś ojciec? No jesteś, pewnie, że jesteś, co ci bomba nie być. O, pętyszki, pętyszki, pateluszki. A idę, uśmiechnięta mordeczka. Czekaj, zobaczymy, czy ty będziesz chciał to w ogóle jeść. Proszę, wsadzaj sobie tam. No ziomuś. Chodź, ja ci to rozłożę trochę lepiej. No proszę. No. No jedz. Ty, no je. No poważnie je. No to dobrze. Ale coś... No okej. Mu pachnie ten sos chyba to jest, tak to się nazywa. Konsystencja tego, co patrzyłem, to nie jest taka puszka jakby mięsna, jakby u nas mielonka, tylko jest po prostu taka inna. Tu sąsiadki patrzą teraz zaskoczone. Co ten baran przyjeżdża codziennie i tutaj karmi tego psa. I wszyscy teraz, cała wiocha wyszła. <laughs> Patrzą się tutaj. Przyjeżdżają i karmią. A ja tu już jestem u Marcina. O proszę. O kładowcach zapomniałem. No właśnie, bo poprzyjeżdżało dużo osób. Tak jak wspominałem już kilkukrotnie i no, wycieczki. Na koniach już widziałem ludzi, rowerami. Masę ludzi jeździ rowerami tutaj teraz po Siem Reap. Wypożyczają sobie rowery tymi elektrykami. Ktoś kiedyś pytał o elektryki. Także widzę teraz dużo też ludzi jeździ tymi elektrykami po mieście. No, no to okej. A tutaj sąsiadka. Przyjechałem do sąsiadki, do Koreanki po coś do picia i patrzcie to. Istny autobus. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Wszyscy obecni, bilety sprawdzone. <laughs> To małe kółkeczko taka. Proszę bardzo. Także oby tylko wszyscy dojechali cało i zdrowo. No i nastały godziny późno wieczorne. E, wracamy do domu, do, e, do nas na apartament. Będziemy teraz składać odcinek, także późno, bo zasiedzieliśmy się u Marcina. No tak sobie gaworzyliśmy, rozmawialiśmy. Natalia przyjecha-, Natalia przyjechała e, do nas, tutaj do Marcina. Była dzisiaj z dziewczynami, także ruszamy do domu.
Dobry, <laughs> dobry wieczór.
Dobry. E, kończymy ten odcinek. Zaczął się no, dramatycznie. Całe szczęście, że skończyło się wszystko dobrze.
No.
E, najważniejsze, Wszyscy są cali i zdrowi.
Tak, to jest najważniejsze.
Tak, co, co się wydarzyło?
Zdrowie najważniejsze.
Marcin tłumaczył u siebie na kanale, e, napędził nam stracha, no, no po prostu jest tutaj inny styl, o którym mówimy, inny sposób jazdy, na wydrę, na ekscentryczne zachowania Khmerów i tak dalej.
Tak. No. Na wydrę. Mm.
My w dzisiejszym odcinku również spędziliśmy dzień osobno, Natalia.
A to już na pewno na początku yy, wysłuchaliście, co, co my tutaj wyplanowaliśmy.
Tak, no także Natalia z dziewczynami biega w jednym miejscu, jest z Marcinem.
Z jedną Kasią, a później z drugą Kasią, z dziewczynkami.
No.
Fajny, fajny dzisiaj dzień, naprawdę. I dziękuję dziewczyny za, za super dzień, naprawdę, bardzo. Ja się zawsze w ogóle, za, zawsze się z Wami dobrze bawię.
No tak, no to najważniejsze, żeby się spotykać.
<laughs> E, pralka przestała prać.
Tak.
Taka propos.
Okej. Shut up.
A my się śmieję, jakby zdemonetyzowali, zdemonetyzowali.
Dobra.
<laughs>
No ty, to by był numer chyba. To by był numer.
Hit roku! Hit roku.
No, ale y, za dzisiejszy odcinek bardzo dziękujemy.
Jezu, jak gorąco.
No tak, jest gorąco dzisiaj ogólnie dla nas. Przyjechaliśmy tu do siemreap.
Po tej zimnicy.
Wróciło, wróci, wróciła w ogóle temperatura, wilgotność.
Tak, tak.
Yy, jak w Tajlandii się nie pociliśmy, to tutaj wszystko to wróciło z powrotem. Dlatego między innymi pralka ruszyła, bo, bo po prostu ciuchy są wymieniane prawie że non-stop.
Mm. Pralka cały czas tam lata. Mm.
Także dzi- za dzisiejszy odcinek bardzo dziękujemy. Za subskrypcje, które rosną cały czas, za lajki, za komentarze.
Dziękujemy. <laughs>
Dobre, niedobre.
Daj suba!
Najważniejsze, najważniejsze to nie przeklinać i nie jeden do drugiego nie atakować.
<laughs>
To jest reszta, tak jak mówiliśmy.
Nie, no jest grzecznie na kanale.
Mówimy, poodblokowywaliśmy. Chodzi o to, żeby się trzymać
Świąteczny prezent.
świąteczne, ale chodzi o to, żeby no, ma być na normalnie, a nie tam jazdę.
No jest normalnie.
Dobrze. I co? No niech wam się darzy. Tirą.
Do jutra.